Na północnych krańcach gminy, już na Pogórzu Rożnowskim, leży Chodorowa. Ciekawostką turystyczną tego regionu jest stary poaustriacki kamieniołom. Zwiedzając ziemię grybowską, zwracamy uwagę na liczne, piękne, zadbane kapliczki i krzyże przydrożne. Cieniawa. Od strony północnej nad miejscowością góruje lesiste wzniesienie Rosochatki. Cieniawa położona jest przy drodze krajowej Nowy Sącz-Gorlice, niedawno zmodernizowanej. We wsi znajduje się Wiejski Dom Kultury, gdzie odbywają się różne okolicznościowe imprezy. W centrum wsi usytuowany jest kościół i szkoła podstawowa z halą sportową. Atrakcją miejscowości jest ośrodek rekreacyjno-wypoczynkowy z 400-metrowym wyciągiem narciarskim. Na zdjęciu widzimy ujęcie wody pitnej o znakomitych walorach smakowych.
Bo jadą goście, jadą po murowanym moście. Witamy tutaj was, witamy tutaj was, nasi mili goście. Witamy was tu sercem, co nigdy nie zawodzi. Bo nasza rzetelność, bo nasza rzetelność to się z kochania rodzi.
Koło Gospodyń Wiejskich w Cieniawie istnieje od 1958 roku. Prowadzimy działalność gospodarczą, a to różne kursy, kurs pieczenia i gotowania, a potem degustacja, kursy haftowania, szydełkowania i wiele innych.
Zapraszamy wszystkich turystów i chętnych do naszych domów.